Chwała naszemu Bogu i Zbawicielowi. Bracia i siostry, w tegorocznym komentarzu do Chaje Sara skupimy się tylko na jednym, lecz za to niezwykle istotnym szczególe z życia patriarchy Awrahama. Już na samym początku tych rozważań nadmienię, że chyba nie muszę nikogo przekonywać, iż życie Awrahama, jak i życie Sary było niezwykłe, nieprzeciętne i zdecydowanie odbiegało od tak zwanej statystycznej normy. Oczywiście odbiegało w jak najbardziej pozytywnym tego słowa znaczeniu. Lecz ktoś może spytać, dlaczego mielibyśmy się teraz skupiać akurat na analizie życia Awrahama, zamiast poświęcić czas i przyjrzeć się życiu Sary, jak stanowi nazwa tej porcji Tory. Otóż właśnie chodzi o ten szczegół. Jak czytamy w pierwszej księdze Mojżeszowej, rozdział dwudziesty trzeci, werset dwudziesty. W ten sposób przeszło pole z jaskinią na nim od Chetytów do Awrahama jako jego własny grób. W ten sposób, czyli w jaki? Albo inaczej, cóż to za sposób? Bardzo prosty. Awraham, będąc obcokrajowcem, kupił ziemię na własność od lokalnego właściciela, tak zwanego tubylca, i od razu uczynił z tej ziemi grób dla swojej zmarłej małżonki. Tym samym uczynił go również dla siebie i swoich potomków. I to miejsce Tora określa terminem Achuzat Kever. Kever w języku hebrajskim znaczy grób. Z kolei Achuzat pochodzi od czasownika achaz, które ma znaczenie unieruchomić kogoś lub coś, albo bardziej współczesnym językiem zdemobilizować, pozbawić mobilności. I stąd jest rzeczownik achuza, to znaczy nieruchomość. Bracia i siostry, to jest pierwsza nieruchomość, jaką z sukcesem przechodzień Awraham nabył w Kanaanie. Cmentarz.
Dlatego gdziekolwiek na obcej ziemi, również i na terenie państwa polskiego, osiedlali się Żydzi, budowanie lokalnej gminy wyznaniowej zgodnie z Torą zaczynali właśnie w ten sposób. Od zakupu ziemi celem przeznaczenia jej na cmentarz wyznaniowy. Bo zaistnienie takiej gminy, nazwijmy to na arenie dziejów, de facto było uzależnione właśnie od tego niezwykle istotnego szczegółu. Nie od tego, czy na obecną chwilę w tej lokalnej społeczności funkcjonuje na tak zwanym etacie tak zwany rabin, czy też póki co jeszcze go nie ma? Nie od tego, czy wierzący i praktykujący tą drogę zaopatrzyli się już w mniej lub bardziej reprezentacyjny zwój Tory, z którym później będą sobie robili zdjęcia, bo uroczyście czytać w zgromadzeniu póki co jeszcze nie potrafią? Lecz tylko od tego, czy zadbali o ten mały, a jednak bardzo istotny kawałek ziemi, ażeby on Achaz unieruchomił ich i związał ich oraz ich potomków właśnie z tą, a nie jakąś inną krainą. Zobaczcie, jak wiele nowych związków wyznaniowych powstaje w naszym pięknym kraju. Który jednak z nich może pochwalić się już na samym początku swojego istnienia własnym, dedykowanym cmentarzem? Nie mają go, a opinii publicznej usilnie wmawiają, że są biblijni. Jakby byli biblijni, to by mieli taki cmentarz. I teraz, jeśli ktoś będzie próbował nas przekonać, że to nie jest dla nas w tym momencie aż takie ważne i na obecną chwilę są o wiele ważniejsze sprawy do załatwienia, to spójrzmy, jak ongiś głosił Izajasz, na skałę, z której jesteśmy wyciosani oraz na kamieniołom, z którego jesteśmy wydobyci, i nie dajmy się zwariować żadnymi pozornie pomysłowymi substytutami, rzekomo gwarantującymi trwałość tak, a nie inaczej zorganizowanego związku wyznaniowego. Bo żadne zgromadzenie nie zostawi po sobie trwałego śladu w historii danego regionu, w którym, jakby nie było, prężnie działa, jeśli nie postąpi tak, jak postąpił wtedy Abraham.
To jest cecha wszystkich dzieci Awrahama. Bóg mu to uroczyście zapowiedział, że mnóstwo ludzi z mnóstwa narodów będzie go w swoim życiu naśladować. Tak jak dzieci naśladują swojego ojca. A o tym, że jego ślad jest trwały, chwalebny i zasługuje na dalszą reprodukcję, chyba nie muszę nikogo zbyt długo przekonywać. Bo przecież po dzień dzisiejszy, a przypominam, minęły już tysiące lat, nikt nawet nie ośmiela się kwestionować, iż to szczególne miejsce w Hebronie bezdyskusyjnie i na wieki wieków należy do rodziny Awrahama. Aczkolwiek paradoksalnie nie istnieje tutaj na ziemi żadna księga wieczysta na tą nieruchomość, w której zapisano by skrupulatnie imiona wszystkich jej spadkobierców. Chociaż to nie znaczy, że w ogóle nie istnieje. Bo co jeśli Bóg ma taką w niebie? W takim razie jeszcze raz zadajmy podobnie skonstruowane i zbliżone poprzez treść pytanie. W jaki sposób uprawomocniono tą niezwykłą i niecodzienną przecież transakcję? Otóż załatwiono tą sprawę, posługując się słowem tylko i wyłącznie ogłoszonym w uszy. Po hebrajsku beazne. To wystarczyło, bowiem wielka jest ranga i wielka jest moc poselstwa komunikowanego właśnie w ten wybitnie starożytny sposób. I tak się składa, że bohaterowie naszej dzisiejszej porcji Tory nie tylko doskonale rozumieli ten aspekt ludzkiego życia, lecz również z tym właśnie zrozumieniem konsekwentnie go praktykowali. Wszyscy, łącznie z Chetytami mieszkającymi wtedy w Hebronie. Dlatego to się udało i obyło się bez podpisywania jakiegokolwiek dokumentu. Bo jeden drugiego prawdziwie wysłuchał do końca i rozważył każde usłyszane słowo, gdy tamten mówił do niego w uszy. I nawet jeśli ktoś do tej pory być może źle myślał o tamtych ludziach, to znaczy o współczesnych Awrahamowi Chetytach, bo przecież nie znali jedynego Boga tak, jak znał go Awraham, nie byli też z Bogiem w takim jak on przymierzu.
Chociaż rozpoznawali Boży autorytet i świadczą o tym ich słowa Nasi Elohim Atta, to znaczy księciem Bożym ty jesteś. To znaczy, że oni nie byli. Rozumieli to. Jednak uwzględniając rezultat albo owoc tego porozumienia, wszyscy powinniśmy zgodzić się z przyjęciem pozytywnej opinii o tych Chetytach. A wynika ona z faktu, że ci ludzie rzeczywiście potrafili czynić pożytek ze swoich uszu, aby słuchać i tak samo potrafili komunikować w uszy. Zresztą nie tylko oni. Podobnie było z Izraelem, gdy przebywali na Synaju u stóp dymiącej góry. Gdy w tych okolicznościach Bóg do nich przemówił i oznajmił im wszystko, co zamierzał im na tamtą chwilę oznajmić, to nie było tam nikogo, który by nie wysłuchał i nie przyjął tego, co uroczyście zostało przekazane im wszystkim, właśnie w uszy. Mało tego, nie przestawali słuchać, gdy już nie Bóg do nich mówił, ale zgodnie z życzeniem całego ludu mówił Mojżesz. I to porozumienie również ratyfikowano sto procent ustnie. I o tym czytamy w drugiej Księdze Mojżeszowej, rozdział dwudziesty czwarty, werset trzeci. Przyszedł więc Mojżesz i obwieścił ludowi wszystkie słowa Pana i wszystkie prawa. Lud zaś jednogłośnie odpowiedział, mówiąc: wszystkie słowa, które wypowiedział Pan, wypełnimy. Tutaj podkreślam porozumienie. To nie był monolog, bo dla Boga jako strony tego porozumienia tak samo było bardzo ważne, co Izraelici w tej sytuacji powiedzą. I wiemy, że powiedzieli. Przypominam też, iż kompletną, przeznaczoną do publikacji treść całego przymierza Mojżesz tak samo usłyszał od Boga właśnie w uszy. I tak też ją przekazywał. Dopiero później utrwalił ją na piśmie. I o tym czytamy w wersecie czwartym oraz w wersecie siódmym tego samego rozdziału. Wtedy Mojżesz spisał wszystkie słowa Pana, a wstawszy wcześnie rano, zbudował ołtarz u stóp góry i postawił dwanaście pomników dla dwunastu plemion izraelskich. Następnie wziął Księgę Przymierza i głośno przeczytał ludowi. Ten zaś rzekł: wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni.
Tak więc, po raz kolejny powtarzam to samo. Pismo jest i od początku było wtórne. Pierwocinę zawsze stanowi Słowo Boże powiedziane bezpośrednio w uszy. I to jest tak zwana kerygma, czyli głoszenie, proklamowanie wielkich dzieł Bożych prosto w uszy. Powinniśmy to zawsze czynić, tak jak czynił to Mojżesz i jak czynili to apostołowie Baranka. I o tym możemy przeczytać w Dziejach Apostolskich, rozdział czwarty, werset dwudziesty. My bowiem nie możemy nie mówić o tym, co widzieliśmy i słyszeliśmy. Ale też gorliwie potrzebujemy zabiegać o to, ażeby Bóg nas do tego nieustannie uzdalniał. I o tym możemy przeczytać w Psalmie pięćdziesiątym pierwszym, gdzie w wersecie siedemnastym czytamy: Panie, otwórz wargi moje, a usta moje głosić będą chwałę Twoją. To jest, bracia i siostry, najlepsza definicja kerygmy, jaką mamy w piśmie. I dalej moglibyśmy przeanalizować jeszcze wiele następnych i bardzo podobnych przykładów takich proklamacji w całej wielkiej Biblii. Ale ktoś dociekliwy mógłby wtedy zaoponować. Fajnie, to wszystko prawda, z tym, że to było bardzo dawno temu. A dzisiaj sprawy załatwia się inaczej. Dzisiaj niezbędny jest komunikat pisemny oraz pisemna aprobata. Ośmielam się zapytać, czy aby na pewno, czy wszyscy tak uważamy? To co się stało z tą starożytną praktyką? Czy dzisiaj jest ona już nieaktualna i dlatego zwyczajnie nie ma już możliwości porozumieć się we współczesnych realiach kulturowych właśnie w ten sposób? Czy może raczej mamy do czynienia z jakąś chorobą dotykającą ciała, a być może również i duszę, ludzi odrzucających ideę porozumienia w uszy? Bracia i siostry, jeśli faktycznie mamy do czynienia z taką chorobą, to potrzebujemy cudu, aby poselstwo ogłoszone w uszy mogło, tak jak ongiś, wykonywać przeznaczoną dla niego pracę. Tak, cudu.
Zarówno wtedy, gdy w kimś objawiają się symptomy głuchoty, jak i wtedy, gdy ktoś sprawia wrażenie niemowy. Albo i jedno, i drugie. I tutaj kłania się historia z Ewangelii. A dokładnie będzie to Ewangelia Marka, rozdział siódmy, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego piątego. A gdy znowu wyszedł z okolic Tyru, przyszedł przez Sydon nad Morze Galilejskie, środkiem ziemi Dziesięciogrodzia. I przywiedli do niego głuchoniemego i prosili go, aby położył nań rękę. A wziąwszy go na bok od ludu, osobno włożył palce swoje w uszy jego, splunął i dotknął się jego języka. I spojrzał w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. I otworzyły się uszy jego, i zaraz rozwiązały się więzy języka jego, i mówił poprawnie. Hallelujah! Udało się! I z nami również powinno się tak samo udać. Wystarczy przyjść z tym problemem do Jeszua. I z pewnością stanie się tak, jak przeczytaliśmy przed chwilą w psalmie. Bo dzisiaj niestety zamiast praktykować kerygma, tak jak praktykował to Abraham, Efron Chetyta, również Mojżesz, apostołowie Baranka i wielu, wielu innych, to ludzie wolą założyć sobie biuro. A potem ukształtowani przez to swoje biuro z Królestwa Bożego też robią biuro i tylko biuro. Tym samym wystawiają sobie świadectwo, że nie znają ani Boga, ani tym bardziej wielkich dzieł Bożych, dzieł godnych kerygma. A my nie mamy innej możliwości, jak tylko zakomunikować im to starożytnym zwyczajem, tak jak ongiś Abraham, w uszy. I to wszystko, co chciałem powiedzieć na ten temat, bracia i siostry. Kończąc, pragnę wam życzyć właśnie tego zdrowia, o którym przed chwilą mówiłem.